Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest podany układ równań, dla którego będziemy wyznaczać odpowiedni parametr m. Czego będziemy potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy kartka papieru i coś do pisania. Moi drodzy, mamy na naszej kartce układ równań, dla którego musimy tak wyznaczyć parametr m, żeby podany układ był oznaczony oraz żeby zachodziła specjalna nierówność dla x i dla y. I teraz tak, to są zadania z parametrem. Oczywiście w naszym cyklu równanie na śniadanie czasami pojawi się pojedyncze równanie, czasami pojawią się dwa. Będziemy starali się tutaj zaciekawiać Was tego typu zadaniami oraz chcielibyśmy, żebyście się ich nie bali, bo często jakoś uciekamy od tych parametrów, a tak naprawdę one nie są takie straszne. No dobrze, kiedy układ równań jest układem oznaczonym? Rozstrzygnijmy najpierw tą tutaj sytuację. No więc jak się chwileczkę zastanowimy, no to układ równań może mieć zawsze trzy rozwiązania. Przypominamy sobie szybciutko, może mieć jedno rozwiązanie jednoznaczne, czyli to jest wtedy układ oznaczony. Może być nieoznaczony, czyli nieskończenie wiele rozwiązań i może być układem sprzecznym, czyli brak rozwiązań. Tam po prostu wtedy się dzieją bardzo dziwne rzeczy. I teraz tak, jak zabrać się za tego typu przykład? Dróg jest bardzo wiele. Można spróbować graficznie, można spróbować klasycznie wyznaczając y lub x z któregoś równań. My natomiast chcielibyśmy pokazać Wam tutaj najprostszą metodę, która jest metodą wyznacznikową. Jeżeli jej nie macie, bo jesteście w liceum, nie bójcie się, to jest tak prosta metoda, że spokojnie ją z nami ogarniecie. No dobrze, zacznijmy od tego, żeby układ był oznaczony. Czyli tak nazwijmy sobie pierwszy punkt naszego zadania. Jak zrobić ten wyznacznik? No więc moi drodzy, wyznacznik W główny to jest wyznacznik, który potrzebujemy policzyć najpierw, bo jeżeli on będzie spełniał odpowiednie własności, to będziemy mogli przejść do dalszej części zadania. Kto kojarzy już, może już studiuje, to jest tak zwane rozwiązywanie metodą Cramera, układu Cramera. Mamy dwa równania i dwie niewiadome, czyli mamy macierze kwadratowe, więc możemy sobie to zrobić tą metodą. Ok, czyli najpierw wyznacznik główny, który będzie w postaci m minus 4, minus 2 oraz 2m. Jak to spisuję? To są po prostu te współczynniki, które mamy przy odpowiednich niewiadomych. Czyli tutaj zakreślę kolorem. I teraz, moi drodzy, tak, czyli tutaj mamy m, tutaj mamy minus 2, to co stoi przy x, i tu kolumna przy y, czyli minus 4 oraz 2m.
Y i x-ów nie potrzebuję pisać, bo nie o to chodzi tutaj w wyznaczniku. Wyznacznik oznacza się różnie, czasami pionowymi kreskami, tak jak my, czasami pisze się det. My sobie oznaczymy to tak klasycznie, czyli pionowymi kreskami. I o co chodzi? Mnożymy tutaj, moi drodzy, dla tych, którzy nie wiedzą, na krzyż. Czyli najpierw mnożymy to razy to, a potem minus mnożymy to razy to. Czyli w naszym przypadku mamy m razy 2m, czyli po prostu 2m kwadrat, minus 4 razy minus 2, czyli minus 4 razy minus 2 jest 8, no i tu w operacji jest minus. Czyli jeszcze raz, żebyśmy się nie zaszportali, chodzi o to, że m razy 2m odjąć minus 4 razy minus 2, czyli tutaj zapiszę odjąć minus 4 razy minus 2, żebyśmy się z tymi znakami nie pogubili. I wyszedł nam taki wyznacznik. I zasada jest taka, że jeżeli chcemy, żeby układ był oznaczony, czyli miał rozwiązanie, to ten wyznacznik musi być różny od zera. No i musimy to jakoś podkreślić, poszukam jakiegoś koloru, czyli musi być różny od zera. To jest bardzo ważna zależność. Jeżeli on byłby równy 0, wówczas byłaby to, tam potem w metodzie Cramera pojawia się dzielenie przez ten wyznacznik i te wyznaczniki, te rozwiązania by nie istniały. Co się dzieje wówczas z macierzą? No tutaj może wyjść albo układ nieoznaczony, albo sprzeczny czasami, dlatego tu należałoby pewne rzeczy rozważyć, ale jeżeli chcemy mieć jedno rozwiązanie, chcemy, żeby układ był oznaczony, dodajemy, że jest różny od zera i zastanawiamy się chwilę nad tym. Obok rozwiązujemy sobie to równanie, przyrównując je do zera, bo wówczas wystarczy, że wyrzucimy te rozwiązania z naszego zbioru M. Czyli przerzucamy i dzielimy przez 2, czyli to będzie m kwadrat równe 4, czyli m równa się 2 lub m równa się minus 2. Mamy proste równanie kwadratowe, które spokojnie możemy policzyć bez delty. Wniosek jest taki, że żeby to miało sens, żeby układ był oznaczony, musi m być różne od 2 i m musi być różne od minus 2, czyli możemy pięknie zapisać, że m należy do zbioru liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus dwójki i dwójki. Czyli wtedy ma to sens i wtedy jest wszystko w porządku. Ok, czyli mamy rozwiązaną pierwszą część zadania, ustaliliśmy parametry, dla których m, dla których wyznacznik jest, parametry m, dla których wyznacznik jest oznaczony, to znaczy wyznacznik, układ równań jest oznaczony. I co dalej? No, każą nam w zadaniu jeszcze coś takiego zrobić.
Ciężka sprawa trochę, ktoś pomyśli, ale dalej wyznaczniki nas ratują, bo jak mówiłam, w tej metodzie dzielimy przez pewien wyznacznik główny, ale co my dzielimy? No po drodze, zanim się to stanie, musimy wyznaczyć tak zwany Wx oraz Wy. O co chodzi? Jest to bardzo fajne, ponieważ Wx to jest wyznacznik też wymiaru 2 na 2, który polega na tym, że tam, gdzie mieliśmy tutaj kolumnę x'ów, wpisujemy te wyrazy, czyli m plus 1 i minus 1, a tu ta druga kolumna jest w dalszym ciągu taka sama. No i co nam z tego wychodzi, moi drodzy? Jak sobie porachujemy, no to mamy tutaj 2m razy to, czyli ostatecznie to będzie 2m kwadrat dodać 2m i odjąć 4, bo minus 4 razy minus 1 jest 4 i tam zawsze jest ta operacja odejmowania. Czyli dostaliśmy sobie jakąś funkcję kwadratową. Za chwilę się tym zajmiemy, policzymy jeszcze WY. No, czyli chodzi o to, że to też jest wyznacznik, tylko tym razem w tym miejscu tutaj w kolumnę Y wpisujemy sobie kolumnę wyrazów wolnych, czyli mamy m minus 2 i tu wpisujemy m dodać 1 i minus 1. No i na czym to się kończy? I teraz mamy minus m, czyli zawsze pierwszy skos jest ten, minus i tu ja od razu wpiszę plus 2 razy m, czyli 2m plus 2, czyli ostatecznie po prostu to jest m plus 2. Ok, no to co z tym zrobić dalej? No więc moi drodzy, teraz będziemy liczyć x i będziemy liczyć y. Czyli z naszej metody x to jest wx przez w, dlatego w musi być różne od zera, żeby istniało rozwiązanie. Czyli musimy podzielić nasze 2m kwadrat plus 2m odjąć 4 przez 2m kwadrat odjąć 8. Wygląda to dosyć interesująco. Możemy nawet wszystko podzielić przez 2, czyli mamy m kwadrat plus m odjąć 2 przez m kwadrat odjąć 4. A nasz y to będzie wy dzielone przez w, czyli w naszym przypadku m plus 2 dzielone przez 2m kwadrat odjąć 8. No dobrze, i teraz o co chodzi? Jak to dalej zrobić? No teraz, żeby wiedzieć, dla jakich m-ów zachodzi ta nierówność, musimy po prostu podzielić x przez y. Czyli musimy zapisać x przez y równa się i za chwilę zajmiemy się nierównością, która no nie do końca będzie jakaś straszna, ale troszeczkę nam, że tak powiem, zajmie czasu. I teraz tak, x przez y, czyli tak naprawdę mnożę x przez odwrotność y, bo tu mam kreseczkę ułamkową, czyli mam m kwadrat plus m odjąć 2 przez M kwadrat odjąć 4 razy i odwracam y i tu sobie dwójeczkę wyłączę stąd. Dlaczego? Bo mamy m kwadrat odjąć 4 przez, bo mi się ładnie skróci, jak już widzicie, czyli mogę sobie spokojnie to z tym m kwadrat minus 4 i m kwadrat minus 4 skrócić. Oczywiście tutaj zostaną jedynki. I teraz, moi drodzy, co dostaję? Ostatecznie mam m kwadrat plus m odjąć 2 przez, oczywiście tutaj jeszcze dwójkę, żebyśmy nie zgubili, o, i m dodać 2. Czyli mam tego typu wyrażenie i teraz jeżeli ja chcę, żeby ono było większe bądź równe 0, to powstaje mi co? Powstaje mi nierówność wymierna. I tu Wasze umiejętności rozwiązania tej nierówności mogą być różne. Na początku pamiętajcie zawsze o dziedzinie nierówności. Natomiast my już mamy to zrobione, ponieważ my chcielibyśmy oczywiście, żeby to było różne od zera, bo inaczej by nie miało sensu, ale załatwiliśmy to już tutaj. Ja to wezmę w kółeczko, bo ustaliliśmy, że ten układ ma być oznaczony dla takich oto m-ów, czyli my już założyliśmy to wcześniej. A zatem co się dzieje? Teraz już się nie musimy o to martwić, czyli będziemy mnożyć przez m plus 2 do kwadratu, żeby pozbyć się mianownika, ale żeby nie zmienił się znak nierówności. No i co się dzieje? Od razu mogę też podzielić przez 2, przez tą dwójkę tutaj, żeby mi nie przeszkadzała, czyli ostatecznie dostaję sobie m kwadrat plus m odjąć 2 razy m dodać 2 jest większe równe 0, czyli dostaję co? Nierówność wielomianową. Ja tutaj przedziałkę zrobię, żebyśmy się nie pomieszali. O. I teraz jak to rozwiązać? No musimy tutaj znowu doprowadzić ten pierwszy nawias, bo on nie jest liniowy, do jakiejś postaci. No i tutaj, jak się okazuje, mamy tutaj dwa całkowite rozwiązania. Zaraz zobaczymy, szybciutko deltę policzymy. Jeżeli chcecie, możecie innym sposobem to zrobić. Czyli mamy 1 dodać 4 razy minus 2, czyli 8, czyli wychodzi 9, czyli nasze m1 z tego, tutaj zrobię strzałkę, wychodzi minus 1 minus 3 przez 2, czyli minus 2, minus 4, czyli minus 2. No a m2 wyjdzie minus 1 plus 3, czyli 2 przez 2, czyli 1. Stąd możemy wywnioskować, że ten nawias mogę rozłożyć do postaci m plus 2 razy m minus 1. A że już mam m plus 2, to mogę to elegancko zapisać m plus 2 do kwadratu razy m odjąć 1 i to jest większe równe 0. No i już mając taką postać, mogę sobie narysować i zaznaczam tutaj minus 2, tutaj 1. No i ponieważ przy najwyższej potędze m jest znak Dodatni zaczynam z tej strony od góry, czyli przechodzę przez jedynkę, natomiast przy minus dwójce odbijam, bo jest to pierwiastek dwukrotny. I teraz proszę pamiętać, że myśmy wyrzucili z naszej dziedziny minus dwójkę, czyli ja muszę ją wziąć jako otwartą, żeby o tym pamiętać, a ponieważ mam większe równe, no to jedynkę muszę zamalować, bo ja chcę ją. I teraz odczytuję moje rozwiązania. Czyli moje rozwiązanie z tego tutaj nierówności, kiedy to jest większe lub równe 0, to jest przedział od 1 do nieskończoności. To jest rozwiązanie tej nierówności powyższej, ale w naszym zadaniu oni chcieli od nas, żeby on był i oznaczony, prawda, i żeby zachodziła ta nierówność. A zatem ostateczna odpowiedź, którą zapiszemy jako ODP, musi wziąć pod uwagę to, że my jeszcze chcemy wyrzucić ze zbioru m-ów minus dwójkę i dwójkę. Czyli ja stąd jeszcze muszę wyrzucić 2. A zatem ostateczna odpowiedź to jest przedział od 1 do 2, wyrzucam dwójkę, suma od 2 do plus nieskończoności, lub jeżeli ktoś lubi, można zapisać to po prostu w taki sposób i też będzie w porządku. Czyli moi drodzy, to jest ostateczna odpowiedź do naszego zadania. I teraz tak. Oczywiście sytuacja jest taka, że w trakcie rozwiązywania tego x przez y pojawiło nam się dużo niedobrych rzeczy. I teraz ta dwójka, ona nam po drodze wypada. Tutaj taka mała uwaga, tutaj zapiszemy ją może z wykrzyknikiem, ponieważ myśmy tutaj nie dopowiedzieli czegoś, ponieważ wypadło nam to wcześniej. Ale proszę pamiętać, że zanim zredukujecie cokolwiek w waszym wyrażeniu wymiernym, zawsze tą dziedzinę pierwotną trzeba jakby brać stąd. Bo myśmy tu zauważyli od razu coś i skreśliliśmy to i dlatego tutaj to m plus 2 nam wyszło i tego się trzymaliśmy do końca, wiedząc, że i tak nasz m należał do pewnego typu dziedziny. Natomiast, żeby to zrobić poprawnie, gdybyście nie mieli pierwszej części zadania, to musielibyście wziąć pod uwagę to wyrażenie i na tym wyrażeniu wyznaczać dziedzinę. Czyli tu dziedzina tego wyrażenia x przez y to by były liczby rzeczywiste z wyłączeniem właśnie minus dwójki i dwójki, a to ze względu na te dwa wyrażenia, bo tu wyszłyby dwa rozwiązania, stąd wyszłoby jedno, tylko by się powtórzyło z jednym z tych, ale wyszłyby to minus 2 i 2. Dlatego te liczby nam wypadły. Mam nadzieję, że jest to w miarę czytelne, czyli przed modyfikacją zaczynamy dopiero cokolwiek rozpisywać, zaczynamy wyznaczać dziedzinę przed modyfikacją naszego ostatecznego wyrażenia, bo to, co już nam powstało, Może zawierać, że tak powiem, elementy, które nam do pierwotnej postaci pasowały nie będą. No i cóż, bo gdybym nie uwzględniła tej dwójki, to zobaczcie, bym nie miała nawet możliwości wyliczenia x, ponieważ byśmy mieli 0 w mianowniku, więc tutaj też byłaby ciekawa sytuacja. Ok, mam nadzieję, że jest to czytelne zadanie, czyli pamiętajcie, kiedy układ jest oznaczony. Polecam tę metodę jak najbardziej. Moi drodzy, wyznaczniki tego wymiaru są bardzo łatwe do policzenia, a uwierzcie mi, że oszczędzają Wam dużo więcej czasu i pomyłek, bo wyobraźcie sobie, że chcecie zrobić to zadanie metodą klasyczną. To znaczy, że robicie to wyliczając stąd na przykład x i wkładając do tego równania, albo wyliczając stąd y i wkładając je tutaj. I uwierzcie mi, że tam po drodze będzie się działo dużo ciekawych rzeczy, bo trzeba będzie rozważyć, kiedy ten x zniknie. Ok, no to zniknął. Co potem zrobi się, jak ja wstawię tego m-a? Tam też wyjdzie nam nawias minus m kwadrat plus 4 w pewnym momencie, natomiast tam trzeba troszeczkę więcej jakby ostrożności z podawaniem pewnych odpowiedzi, plus gdybyście stamtąd wzięli postacie x i y i je wkładali potem w następne równanie, żeby móc wyliczyć to wyrażenie x przez y, to będzie troszeczkę zabawy też. Dlatego wydaje mi się, że ta metoda jest najbardziej czytelna. Zresztą z tego co wiem, w większości szkół na rozszerzeniu jest ona, a jeżeli jesteście na podstawie, to nie ma problemu, żeby jej się po prostu szybciutko nauczyć. Ok, to jest koniec tego filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, zastrzeżenia, uwagi, proszę piszcie do nas, mail jest tutaj w rogu. Ja zachęcam, jeżeli potrzebujecie, do korepetycji online, szczegóły też na maila zostaną podane. No i cóż, zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, do wsparcia, szczegóły w opisie i słyszymy się w następnym filmie.